Dzisiejszy odcinek, kochani, to spotkanie z tymi uroczymi lol surprise. Są przepiękne, takie biało-pastelowe. Mam tutaj fajną laleczkę. Do tego dwa słodkie zwierzaczki, króliczka i kucyka oraz dwa słodkie bobasy. Nie będę budować dla nich domku, ale specjalną szafeczkę. Po raz kolejny wszystko będzie zbudowane z kartonu, z pudełek, z papieru, tak abyście mogli sami takie rzeczy wykonać w domu. Ja mam pudełko po czekoladkach, mm, przepysznych czekoladkach i to faktycznie otwiera się w ten sposób, jakby to była prawdziwa szafa. Zacznijmy zatem od okładki. Ja tutaj mam wydrukowany taki kawałek papieru i chciałabym go przymocować właśnie tutaj z tej strony, żeby to była nasza okładka. Zatem potrzebujemy klej. Najlepiej klej na gorąco. Odrobina jeszcze na środku. Ważne rogi. Dobra, mamy to. I teraz przykładamy um, tą stroną, żeby były kwiaty u góry albo kwiaty na dole. Ja chyba chcę kwiatki na dole. O, przyklejamy. Ważne, aby mocno przycisnąć, kochani, żeby ten klej mocno nam przykleił ten papier. Poszło bardzo szybciutko. Zobaczcie, moja szafeczka ma już okładkę, wygląda mega. Tutaj przydałby się jeszcze napis na przykład lol surprise albo jakikolwiek tam chcecie. Otwieramy. No ale musimy jeszcze tutaj coś, kochani, stworzyć. No nie chcę, żeby były widoczne te czekoladki, więc tutaj również coś nakleimy. Mam taką fioletową gąbeczkę, ale mam również różne fajne wzory wydrukowane z internetu. O wow, zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Otwieramy i w środku mamy tęczę. Jak widzieliście, wszystko przykleiłam klejem na gorąco i tym takim kawałkiem kartonu po prostu dociskam ten papier. Nie chcę to robić ręką, ponieważ ten klej jest mega gorący. No dobra, czas teraz y, ponownie zająć się tutaj środeczkiem. Musimy wypełnić tutaj y, tę y, jakby dziurę w środku. Tak sobie myślałam może o takich chmurkach.
Mam przyszykowane fioletowe paski. Chciałam wykorzystać jasno-różowy kolor, ale niestety nie mam go póki co w swoich zbiorach. Na początek dwa takie nieco szersze paski. Nimi chcę wypełnić tutaj te w środku ścianki. Tak, kochani, aby nie było widać tych tutaj takich dziurek. No dobra, więc bierzemy sobie znowu klej na gorąco. Najważniejsze jest, aby położyć ten klej na krawędziach. Dobra, słuchajcie, jest. Teraz biorę tę gąbeczkę i przyciskam o, w ten oto sposób. I pierwszy bok już praktycznie jest zaklejony, to samo z drugiej strony. Środek zrobiony, no ale ja Wam pokazywałam, że mam zrobione jeszcze takie paseczki, około centymetrowe one są. Nimi wypełnię, zobaczcie tutaj te przestrzenie. Zrobię po prostu taką fioletową ramkę dookoła. To również jest bardzo łatwe, kochani. Odrobina kleju i zaczynamy. Nie pasują mi jeszcze tutaj boki z każdej strony, no i oczywiście z tyłu. Z tyłu chciałabym zrobić znowu może jakiś fajny nadruk. Zobaczmy, co ja tutaj mam. Zaraz coś na pewno wybiorę. Mam już wzór. Zobaczcie, jaki będzie fajny. Najpierw jeszcze tylko odrobina kleju. Wszędzie tutaj dookoła. Może trochę jeszcze na środku i tu. I uwaga, zobaczcie, wybrałam takie przepiękne łuski. Łuski, które wykorzystywałam, gdy budowałam domek dla syrenki. Dobra, ustawiamy to. Chyba się udało. Wykorzystam mój e, kartonik. Ważne jest, aby jak najszybciej to przykleić, tak aby klej chwycił. No dobra, jest już tył, to na końcu już tylko boki.
W środku, aby postawić moje laleczki, czy też zwierzaki i bobaski, potrzebuję dwóch półek. Przycięłam już sobie kartonik na odpowiednią szerokość, zobaczcie, tak aby on tutaj bez problemu, o tak na ścisk nawet się zmieścił, żeby powstały półeczki. Jednak ja nie chcę, żeby one były, wiecie, takie zwykłe, kartonowe. Odkładam więc moje pudełko i obkleję to gąbeczką. Tym razem wybiorę sobie gąbeczkę w kolorze żółtym. No dobra, to zaczynamy. Zobaczcie, jak będziemy to robić. Bierzemy ten kartonik, obklejamy go dokładnie. Następnie przyciskamy mocno z całej siły. I to jest nie koniec, bo teraz znowu tę stronę musimy obkleić klejem, a następnie tę naszą półeczkę po prostu składamy w ten oto sposób, tak aby ona z dwóch stron była idealnie żółta. Półki już są w środku. One się trzymają, ale one w ogóle nie są przyklejone jeszcze, kochani. Najpierw ułożę sobie je tutaj idealnie. Muszę znaleźć miejsce dla lalki. O właśnie, przecież ona mi się tutaj nie zmieści. Dobrze, że nie przykleiłam ich jeszcze, bo przecież laleczka, o, teraz idealnie się zmieści. Dobra, to ustawiam je jeszcze prosto. Poprawiam tutaj. I teraz, aby to przykleić, po prostu używam kleju tutaj na dole. Na samej krawędzi odrobina kleju. Dobra, słuchajcie, jest. I następnie przyciskam tą moją półkę. Tadam, tadam, tadam! Skończyłam, kochani! Czas teraz sprawdzić, czy wszystko wygląda idealnie. Jest okładka, są boki. Z tyłu mamy e, te przepiękne takie łuski. Dobra, otwieramy.
I mamy półki, tutaj wystaje nam tęcza, jest niebo, tutaj jakby jest kontynuacja tego nieba i mamy jeszcze te e, fajne półeczki. Oprócz lol Surprise, które będą tutaj wyglądać przepięknie, zobaczcie, zaraz sobie to poustawiamy. Możecie ułożyć Moji Popsy, Super Zingsy, kucyki pony, albo po prostu ułożyć tutaj swoją biżuterię. Tylko brakuje mi jeszcze jednej rzeczy na sam koniec, aby to się zamykało, bo zobaczcie, zrobiło się takie grube, że po prostu odskakuje w ten sposób. Może uda mi się zrobić jakieś zamknięcie z takiej wstążeczki i z różowych guzików. Wygląda to teraz troszeczkę jak takie pudełeczko prezent, ale będzie pięknie wyglądać na Waszej półce, na Waszym biurku, na parapecie, gdzie tylko zechcecie, a w środku będziecie trzymać swoje skarby. Możecie również to potraktować jako taki domek dla laleczek. Stawiacie sobie to w ten sposób. Ja mam jeszcze tutaj takie specjalne miejsce zebrane z jakiejś kuli lol Surprise, abyśmy mogli postawić nóżki tutaj naszej laleczki. Więc ja to sobie na dosyć sporą ilość kleju przykleję, na przykład z, z tej strony. O, w ten sposób. I dzięki temu włożymy tutaj stopy naszej laleczki. Zobaczcie, ja nie będę czekać, aż to wyschnie, tylko ja po prostu tutaj wcisnę. No i nasza laleczka się trzyma, no zobaczcie. Nawet jak do góry nogami, ona stąd nie spadnie. Takie samo miejsce przyczepiłam tutaj dla kucyka. On ma również buciki i również y, trzyma się tutaj mniej więcej stabilnie. Przygotowałam jeszcze takiego fajnego kwiatka. Pomyślałam sobie, że on będzie ładnie pasować tutaj na dole. Nie będę już go przyklejać. E, mam również torebeczki. Torebeczki również się tutaj znajdą. Przecież jest to e, element garderoby naszej laleczki. Teraz czas na najwyższą półkę, bo tutaj zasiądą bobaski. O, bobaski, bobaski, one niestety nie mają swojego miejsca i one niestety będą chyba wypadać stąd. Do tego torebeczka, a w odwiedziny do nich przyjdzie słodki zajączek. Ale jednak w magiczny sposób pojawiły się tutaj specjalne miejsce dla bobasów. Tadam, tadam, jednak jak się chce, to się potrafi. Zabrałam je po prostu z kuli lol Surprise. I zobaczcie, teraz wciśniecie tutaj bobaski i one już na pewno się stąd nie ruszą. To samo zrobimy tutaj.
I bobaski sobie siedzą na miejscu. Torebeczka w kształcie słodkiego kotka i skończone! Koniecznie, kochani, odezwijcie się na dole w komentarzu, co sądzicie o tym domku w szafeczce, bo można tak go po prostu nazwać, albo po prostu jest to szafeczka na Wasze lol surprise. Ja akurat wybrałam e, takie laleczki. Oczywiście one mogą tutaj wystąpić zupełnie inne laleczki. Zamiast na przykład torebeczek możemy postawić jakieś stroje na zmianę i zrobić z tego fajną garderobę. Czekam na kolejne Wasze pomysły na dole w komentarzu. Wyczekajcie na kolejne odcinki. Słyszymy się już jutro. Mam nadzieję, że będziecie również razem ze mną. Do usłyszenia! Pa, pa!